Newstead House w Brisbane obecnie sytuowany jest tak. I tak to wygląda dookoła tego budynku. Później w głębi filmiku pokażę Wam stare zdjęcie, jak wyglądało dawniej.
Zgadnijcie, gdzie ja jestem. Jestem w domu, gdzie straszy.
Popatrzcie na tą piękną szybę w drzwiach wejściowych do tego budynku. W Australii jeszcze bardzo dużo domów ma takie ładne, dekoracyjne szyby. Obecnie ten budynek jest jako muzeum, a w dawnych latach był dom, w którym odbywały się najbogatsze przyjęcia dla bardzo bogatych ludzi. Muzeum zostało otwarte po renowacji, a renowacja trwała przez kilka długich lat. Gdy poszukam wcześniejsze zdjęcia, jak wyglądało w środku, to Wam pokażę, bo one były w tamtym czasie piękne. Bardziej mi się podobały jak teraz. Chociaż obecnie mówią, że mają jeszcze dużo rzeczy schowanych w pudełkach. A mnie się podobała dawniejsza dekoracja tych pokoi. Popatrzcie na ich tapety. Tapety, których prawie już nie ma. Chyba mają tapety tylko w 3 albo 4 pomieszczeniach. Budynek był wybudowany w 1846 roku i obecnie w mieście w Brisbane jest najstarszym budynkiem, jaki istnieje. Budynek ten stoi nad rzeką Brisbane i ja chcę dodać, że nawet moje zdjęcia ślubne odbyły się obok tego budynku, jak to można powiedzieć, na ich podwórku, na placu z widokiem na wodę. Ja mieszkałam w pobliżu tego domu i przebywałam tutaj często. Mówili, że w tej sypialce dziecinnej słyszeli odgłosy dziecka i jakieś płacze dziecka. Piwnice obecnie są remontowane, można odwiedzać, ale w dawnych czasach mówili, że też słyszeli płaczące dzieci w piwnicach. Tam mieszkali służące. Ten dom został przejęty jako muzeum w 1976 roku, a w 1992 roku budynek przeszedł na listę jako heritage, to znaczy, że nie wolno jego rozwalić, zniszczyć, przerobić. A to jest tapeta na ścianie.
Dom ten należał do dwóch braci. Jeden z nich nazywał się George Harris. Odbywały się tutaj bardzo drogie przyjęcia i popatrzcie, ile jest ludzi na balkonie, wystrojone kobiety. Wygląda to naprawdę wszystko bardzo szykownie. Moim marzeniem jest mieć taką piękną dekorację na suficie obok światła.
Trochę rzeczy zostało po bogaczach arystokracji. Krzesła bardzo ładnie wyrzeźbione, a ten stół można składać w 5 części.
Ten sam stół w dawniejszych latach. Gdzie nie popatrzysz, to jest zagrodzone, nigdzie nie można wejść, ale jest wyjście na werandę z każdego pokoju.
To drzewo się nazywa kiełbaski drzewo. Patrzcie, jak wiszą. A to jest do golenia się. Widziałam jeszcze w sklepach staroci, a bardzo dużo razy. Ta toaleta 1880 chyba 9 roku, to jest na papier toaletowy. I mieli wtedy, a toaletę mogli spłukać. Jeszcze nie jest naprawione wszystko, bo jeszcze trochę remontują. Możecie sobie usiąść w tej wannie i w tej wannie możecie sobie usiąść. Bardzo dużo drzwi i okien w tym domu i weranda dookoła domu, dlatego żeby był przeciąg, bo jest bardzo w tym miejscu gorąco.
A to jest pokój śniadaniowy, jeszcze z oryginalnym kominkiem. Dla dziecka krzesełko do siedzenia przy stole.
I popatrzcie te filiżanki. Ja mam takie same filiżanki w mojej kolekcji. One nie są takie bardzo stare. A to jest ten sam pokój dawniej, jadalnia. A ta koronka jest robiona ręcznie, na szydełku. Wiem, że jest robiona ręcznie, dlatego że ja sama dużo robiłam takich serwetek. A teraz jesteśmy w podziemiach. W tym pokoju niby spały służące. Tutaj gotowały albo ogrzewały pokój i popatrzcie sobie, to było ich do mycia się, a dosyć ładna porcelana. To nie są oryginalne pokoje, takie jakie były w dawnych czasach. Byłam tutaj i widzę, że dużo przerobili. To jest wanna dla służących, żeby mogli się myć, a to jest na świeczki. Zapomniałam, jak się to nazywa. Kaganek? I tutaj jest ta lampa naftowa. Taką lampę miała moja babcia i dziadek. A ta podłoga jest zrobiona z oryginalnej cegły. I tutaj jest wrzeciono. Moja babcia też miała takie wrzeciono. Robiła sznurki. Ja czasami jej pedałowałam u dołu nogami. Jej kręciłam kółko. Dawne, dawne czasy. Na pewno już nikt nie posiada takiej rzeczy w Polsce. I także w tym samym pokoju stoją stare żelazka. Też moja babcia miała takie żelazko. Jedno z nich otwierało się przez przekręcenie, przesunięcie uchwytu. Wrzucała tam gorący węgiel albo gorące drewno, stawiała na piec, a później prasowała. Ja często jej też prasowałam malutkie rzeczy, a to żelazko było bardzo, bardzo ciężkie. Wydaje mi się, że już mój kuzyn też nie ma tego żelazka, że zlikwidował. A to wygląda, jakby to była wyżymaczka do pościeli. Jeżeli to jest prawda, to mieli bardzo nowoczesne urządzenie w dawnych czasach.
Tutaj na dole tylko służące mieszkali i spali. Bardzo tutaj jest zimno. I te wszystkie cegły to są jeszcze oryginalne z tamtych czasów, z 1870 czy coś roku.
A tutaj właśnie gotowali jedzenie. Mnie się wydaje, że ale w 1800 coś roku, jak ty możesz nagotować dla takich bogatych ludzi? Ale po prostu oni nagotowali. I takie używali olbrzymie, olbrzymie garnki wiszące. Royal. Troszkę jeszcze talerzy zostało od bogaczy. Quick cooker, bo o. Jeszcze ma papier w środku. Pamiętam takie kijanki moja babcia używała do prania, ale ta wygląda tak jakby ser, do bicia sera. Odciskania sera we wzór. Kładło się i tak cisnęła. Iron pan. O, this is to making scones. Tutaj jest do pieczenia takich bułeczek. I tutaj jest przepis na nich. Skaju. Waga. A wałki.
A ja chciałabym mieć taki wałek do pieczenia z wzorami. Już nie można ich kupić w sklepach staroci.
Też mam maszynkę. Trzymam tylko po prostu sentymentalne, dlatego że w Polsce kiedyś robiliśmy ciasteczka i mieliliśmy mięso. A tutaj też jest waga. Też pamiętam, mój dziadek miał odważniki troszkę inne. Tutaj się trzymało za rączkę. A on też trzymał wagę.
Podczas II wojny światowej w 1940 roku ten budynek Newstead House był zajęty przez amerykańską armię, amerykańskie wojska. Tutaj odbywały się przeróżne przyjęcia, tutaj mieli swoje baraki, jako hotel spali tutaj i odbywały się przeróżne spotkania, tańce, jak widzicie, i także tutaj robili plany przeciwwojenne, ponieważ Japonia atakowała Australię.
W wolnych chwilach także uprawiali sport. No i popatrzcie, gdzie spali. Na takich łóżkach polowych w tym domu Newstead. Chciałam wam pokazać pokój, w którym straszyło. Mówili, że mała dziewczynka się pokazuje tam, ale jak widzę, to wszystko jest przebudowane, te mury, te pokoje, wszystko to wygląda jakoś inaczej. I teraz nie wiem, czy ten pokój tutaj jest oryginalny, czy tylko tak zrobiony jest, aby się górny budynek dobrze trzymał. No to jest bardzo stare zdjęcie, ale ten dom, który wam pokazuję, to jest tutaj niewidoczny i to z okna widać te stare domki. Gdy ja przyjechałam do Australii, to wyobraźcie sobie, że dużo rzeczy jeszcze takich było i jest do dzisiaj. Dużo jest też przerobionych. Tutaj jest ta droga, a tutaj jest taki stadion. Teraz ma budynek, grają tam w piłkę nożną. Ja chodziłam oglądać piłkę nożną też. A tutaj z boku jest droga, ta droga też jest. I tutaj do samego końca na górze, tam jest polski kościół i także do dzisiaj mieszka moja ex-teściowa i ja mieszkałam w pobliżu, także tutaj do tego budynku mogłam przychodzić bardzo często, kiedy miałam czas.
A tutaj grali chyba w warcaby zrobionej na cemencie. Tutaj ja stoję z przodu tego domu. The fridge. W środku jest tak zimno jak w lodówie. Czy możecie sobie wyobrazić, że ten właśnie właściciel, który tutaj mieszkał w XVIII, XIX roku, tracił $1 000 000 na rok na różne przyjęcia, zabawy. Tak się lubią bawić. Ci, którzy jemu służyli, to żyli w biedzie, w zimnym tym pomieszczeniu pod ziemią, a on stracił $1 000 000 na różne przyjęcia.
A co to jest? Coś ładnego. Coś na pewno do ogródka. O!
Coś mi to przypomina. Albo toaleta, albo jakiś schowek do ogródka. O, a to jest do mycia rąk kran. Mnie się wydaje, że może to też była nawet toaleta. O, to dobrze. Może to dla ogrodnika, żeby sobie mył ręce.
A może to nawet była toaleta. Nikt nie wie, ile to drzewo ma. Prawdopodobnie już tutaj było w 1850 roku, gdy ludzie zaczęli się tutaj wprowadzać i budować ten Newstead dom. W 1850 roku a furman a tego tutaj właściciela bogatego już mył konie pod tym drzewem. A to wtedy takie drzewo duże jeszcze nie było, ale musiało być duże, żeby koń pod nim stanął. To to drzewo jest bardzo, bardzo stare.